Dlaczego Jezus nie pozwalał niektórym ludziom mówić o sobie? Nie, na przykład, bo to ktoś mi powiedział, że ten przykład z Łukasza piątego rozdziału, dwunasty, czternasty rozdział, gdy Jezus uzdrowił trędowatego. I potem jak go uzdrowił, powiedział mu, tylko nie mów nikomu o tym. Tutaj czytamy to. Sam zaś przykazał mu, aby nikomu nie mówił o tym, co się wydarzyło. Można powiedzieć, czy to nie jest dziwne, że Jezus nie chciał, ażeby mówiono o nim? Dlaczego? Przecież to by przyniosło mu rozgłos, więcej ludzi. Wiecie, on nie raz takie rzeczy mówił. Bardzo często nawet, zwłaszcza w tej pierwszej części swojej służby w Galilei, on bardzo często o tym mówił. Do ludzi, których uzdrowił, których uczynił jakiś cud, mówił, idźcie, ale nie mówcie o tym nikomu. I nawet to jest ciekawe, że gdy wskrzesił córkę Jaira w Łukasza ósmym rozdziale w pięćdziesiątym szóstym wersecie, powiedział do rodziców, aby nikomu nie mówili o tym, co się stało. Jak to? Przecież zbudziłeś z martwych dziewczynkę. Przecież powiedzieć o tym to tak jak po prostu ściągnąć więcej tłumów, które pójdą za tobą. Jeszcze więcej. A tak na marginesie, Jezusowi chyba nigdy nie zależało na liczbach. <laughs> Ja, ktoś kiedyś mi powiedział, że a, no bo jak Kościół jest duży, jest, ma wiele osób w tym kościele, to ten Kościół jest takim, który odnosi sukces, który ma wpływ. Wiecie, gdybyśmy w ten sposób patrzyli, Jezus może powiedzieć, że odniósł porażkę. Bo miał mega kościół, miał wielki kościół, tysiące ludzi za nim szło. Ale w Jana w szóstym rozdziale czytamy, powiedział jedno kazanie. I powiedział, ja jestem chlebem, będziecie jeść moje, jedzcie moje ciało, pijcie moją krew. I jak ludzie zareagowali? Szósty rozdział, werset sześćdziesiąty. Wielu wtedy spośród uczniów jego, usłyszawszy to, mówiło, twarda to mowa. Kto może jej słuchać? O, jakie to niewygodne te słowa, które do nas mówisz. O, jakie... Nie, my tego nie rozumiemy, my... Nie. I wiecie, i werset szósty, rozdział szósty, werset sześćdziesiąty szósty. No, jak to się układa? To jest chyba dla mnie, to jest jeden z takich najbardziej smutnych, najbardziej przykrych wersetów, bo tam jest powiedziane, i od tej chwili wielu uczniów jego zawróciło i już z nim nie chodziło. Jezus miał mega church, miał wielki kościół, ale powiedział jedno kazanie.
I tak wiele ludzi zostawiło Go. Jeszcze gdy uczniowie zostali Jego najbliżsi, On zapytał się, czy wy też chcecie odejść? Wy też odejdziecie? On nie próbował ich zatrzymać. A, bo jak dużo ludzi, to będzie, nie wiem, więcej pieniędzy, więcej wpływu, więcej wszystkiego. Nie, Jezusowi nie zależało na liczbach. Ale wracając do pytania, bo troszeczkę nie w tą stronę. Dlaczego Jezus niektórym osobom mówił, żeby nic nie mówiły? Wiecie, ja tak myślę, że tak, ja mam takie tego zrozumienie, bo, bo uzdrowienia, cuda, które Jezus dokonywał, czy też, nie wiem, wyrzucanie demonów, karmienie ludzi, to nie było Jego głównym przesłaniem. On nie przyszedł na ziemię, aby uzdrawiać, karmić, wyrzucać demony. To nie było Jego celem. Po co on przyszedł? Łukasza dziewiętnaście dziesięć. Przyszedł Syn Boży, Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Bo zobaczcie, co Jezus mówił do uczniów, do ludzi, którzy po, już po zmartwychwstaniu. Gdy już dokonała się ta ofiara na krzyżu. Po zmartwychwstaniu, co mówił? Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia. Mówi, idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, ucząc przestrzegać wszystkiego, co ja wam pokazałem i tak dalej. Po prostu idźcie i czyńcie uczniami. W Marka szesnaście, piętnaście. Rzekł im, idźcie na cały świat i głoście wszelkiemu stworzeniu. Idźcie i mówcie o tym. Dlaczego? Bo jego głównym przesłaniem, on z tym, co on przyszedł na ten świat, to żeby odkupić i zbawić ludzi, a nie sprawić, że będzie im się żyło lepiej. Dziś naszym przesłaniem też jest to, i to jest przede wszystkim nasze przesłanie, żeby głosić krzyż i zmartwychwstanie. I to, co Jezus uczynił na krzyżu Golgoty. Dlatego wydaje mi się, że to też, a, nie wiem, czy to tak, ja mam takie zrozumienie tego, że, że to jeden z powodów, dlaczego tak Jezus mówił do innych, bo On nie chciał być, żeby wszyscy go znali z tego, że On uzdrawia, czyni cuda, ale przede wszystkim z tego, że przyszedł, aby dokonać tego wiecznego zbawienia. Oddać swoje życie na krzyżu za innych i zmartwychwstać.